Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykam się z wyjątkową osobą, Julią Kuczyńską, zwaną też Maffashion. Dzięki, że udało się nam spotkać.
Dziękuję również.
Julia, nie wiem nawet, jak Cię przedstawić, wszyscy i tak Cię znają, ale tyle co robisz, masz tyle etatów, jak czytałem i jak się dowiedziałem, nie mówiąc, że jesteś właśnie znaną blogerką i aktorką. E, słyszałem ostatnio, że aktorką nawet, więc nie wiem, ale mniejsza z tym, jest tego tak dużo, że po prostu no, podziwiam i nie wiem, kiedy znajdujesz na to czas i dlatego jeszcze bardziej się cieszę, że udało się nam spotkać po raz kolejny. Julia, chciałem zacząć od standardowego pytania o Twoje dzieciństwo. Czy w dzieciństwie było coś, co odróżniało Cię od rówieśników?
Mm, oczywiście. <laughs> Moja mama miałaby najwięcej do powiedzenia w tym temacie. Na pewno byłam takim niepokornym dzieckiem, że rodzice nie mogli za mną nadążyć. Jak to się mówi, żywe złoto, żywe srebro, no to ja byłam wszystkim żywym.
A D H D takie dzieci.
<laughs> A D H D, no chociaż też dużo ludzi nadużywa tego określenia, po prostu jeśli sobie nie radzą z wychowaniem dzieci, to mówią A D H D na pewno. Ale nie, po prostu byłam taka bardzo żywiołowa, wszystko mnie interesowało, rysowałam, śpiewałam, tańczyłam. Miałam bardzo dużo zainteresowań i tak, że tak powiem, taki słomiany zapał. Wszystko do pewnego momentu, a potem stop i kolejna rzecz. Więc tutaj rodzice na pewno mieli utrudnienia, ale byłam kochanym dzieckiem. I na pewno takim, jak to mówili nauczyciele, chociaż też już nawet panie w przedszkolu, może takie trochę takie uzdolnione, no.
Proste, no to...
<laughs> Takie, ale że w sensie i, i, i rysowanie ładnie wychodziło, i śpiewałam zawsze, czy to był dzień mamy, babci, dziadka, czy już później w szkole, to zawsze gdzieś na, na tej takiej scenie.
A śpiewasz dalej? Coś można...
Teraz mnie nie proś.
<laughs> Nie, nie, nie na antenie, ale czy tak...
<laughs> Nie, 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 ale podśpiewuję. Czasami mi, czasami, czasami mi się zdarza, ale nie to, że jakoś coś...
Czyli dalej? Mhm. Na razie nie czekamy na płytę.
Oj, na pewno nie, na singiel też nie.
Um, a powiedz mi, założyłaś bloga, jak praktycznie jeszcze nie było blogów i jak ty na to wpadłaś? Mieszkałaś w małym mieście Złotowie, tak? I Złotów, tak? Nie wiem, jak się odmienia. To tak jak Sopot, w Sopocie, tak? Um, I jak na to wpadłaś i co było dla ciebie inspiracją? Jak dziewczyna właśnie ze Złotowa nagle zaczyna prowadzić bloga, kiedy tych, te blogi tak naprawdę nie istnieją, więc ten dostęp nie był taki łatwy.
Mało co wtedy też tak mogło istnieć i jakby być na takim poziomie, na przykład jak jest teraz, jeśli mówimy akurat o blogach, ale też i o stronach internetowych, o portalach, tumblrach, jest tego cała masa, ponieważ kiedy ja dorastałam, tak naprawdę internet dorastał razem ze mną.
Mhm.
Ja pamiętam czasy, kiedy nie było internetu, nie było komputera u mnie w domu, nie było Instagrama, nie było telefonów komórkowych, więc ja też nie mogłam sobie czegoś tak do końca wymyślić i przewidzieć, co się będzie działo z tym później.
Ja po prostu zbierałam sobie zdjęcia w internecie, te, które mi się podobały. Potem magazynowałam je i finalnie publikowałam na blogu. No i bardzo duże grono, że tak powiem, osób. Kiedy już odnalazło mojego bloga, to stwierdzili, że tam jest bardzo dużo takich zdjęć, które do nich też trafiają. No i tak jak pytasz o bloga, bo już pewnie chodzi też o stylizację, tak?
Mhm.
To jednak blog nie był w tym temacie pierwszy, tylko dla mnie pierwsze były takie portale typowo właśnie pod zdjęcia stylizacyjne. Tam dodawa, dodawało bardzo dużo osób z całego świata zdjęcia. Mówimy tutaj o stronie lookbook kropka n u albo polski taki portal stylio kropka p l.
A jak, co, my, co uważasz za tą zasługę tego twojego sukcesu? No bo tak jak mówimy, oczywiście dużo osób gdzieś tam jest, jakby są widoczne na świecie i odnoszą jakieś sukcesy, ale z Polski jest tak jak kilka, a nie ukrywając, ja też prześledziłem te blogi, jest mnóstwo osób z Polski, z każdego kraju, a jednak no, tylko garstka potrafi się wybić, powiedzmy, tak jak być doceniona. I co według Ciebie jest tą Twoją zasługą tego sukcesu, że no właśnie to Ty zostałaś doceniona i jesteś no, najpopularniejszą blogerką w Polsce?
Nie wiem, czy to jest kwestia docenienia, tylko może kwestia tego, że najwięcej ludzi może akurat trafiło na mnie, ponieważ to, co robiłam, było tak jakby najbardziej przypasowało szerszemu gronu.
Fajnie wyglądałaś.
Fajnie wyglądało, a może też, no nie wiem, jest bardzo wiele czynników. Nie ma jakby złotego środka i nie ma jakby jednej definicji. Ja pamiętam jeszcze te czasy, kiedy mm, zaczynałam swojego bloga i była taka strona, która jakby podsumowywała wszystkie najlepsze polskie blogi, bo ich było naprawdę bardzo dużo. Mój to był tam jeden, nie wiem, z setki, z tysięcy. I pamiętam, jak oni właśnie robili taką selekcję najlepszych polskich blogów. No i kiedy ja już tam troszeczkę z tym blogiem e, no, sobie raczkowałam, napisałam do nich, bo to też była, to też tak się odbywało, że osoby wysyłały jakby swoje blogi, polecały je. No i ja wysłałam, że też bym chciała się znaleźć, znaczy się w ogóle na liście blogów polskich, nie że w najlepszej jakby grupie, tylko że po prostu do tej listy być dopisana, bo ona była według, e, znaczy była alfabetycznie ułożona. No i ja pamiętam, jak mi wtedy odpisali, no sorry, nie, twój blog się nie nadaje, ty się nie nadajesz, masz za mało w sumie stylizacji. Ja nie miałam aparatu, nie miałam fotografa, znaczy nie miałam dobrego aparatu, miałam taki malutki Kodak od mojego brata, dostałam go na święta. No nieważne, robiłam te zdjęcia samowyzwalaczem, kiedy tylko miałam tam czas wolny, kombinowałam ze stylizacjami, bo u mnie w rodzinnym mieście nie było ani sieciówek. No, ten dostęp do rzeczy był ograniczony. Ja więcej musiałam sobie na przykład z działów dziecięcych potem przerabiać, naprawdę w lumpeksie kupowałam te wszystkie rzeczy. No i oni stwierdzili, wracając teraz y, Do, do samego wątku. Stwierdzili, że mój blog się nie nadaje, że go nie, nie dadzą w zestawieniu, no bo za dużo na tym blogu jest inspiracji, takich zdjęć wyszukanych też, a te moje stylizacje też może jakby im się, nie wiem, stwierdzili, że za słabo. <laughs> Nie mam pojęcia.
Mhm.
Albo nawet nie chodziło, może chodziło o jakość zdjęć,
Ale też wracając do tego właśnie, co powiedziałaś, to, to też jest jakby do naszych widzów, że nie każdy potrzebuje mieć profesjonalny sprzęt, fotografii w ogóle, a też może zacząć robić, nie?
ale to było,
Czy dzisiaj właśnie nadal to...
ale to było pięć, sześć, siedem lat temu, więc to mówimy...
Okej. Czyli dzisiaj myślisz, że już jest zupełnie inaczej, tak?
Tam wtedy nikt nie wiedział, co to jest w ogóle, co to będą blogi. Tam ludzie to robili sobie tak, wiesz, dla zajawki. Tam nie było, nie było mowy o takich rzeczach, jakie są teraz. Ja pamiętam, jak później, jakieś dwa, trzy, cztery miesiące po tym, jak ja w ogóle bloga zaczęłam prowadzić, to niemiecki Vogue na swojej stronie online opublikował moją stylizację. Wziął ją z lookbooka, ale podpisał mnie i mojego bloga, bo, bo gdzieś tam też były odniesienia. I później kolejny miesiąc, kolejny miesiąc tych moich obserwatorów przybywało i to nie obserwatorzy z Polski, a obserwatorzy głównie ci z lookbooka. Dowiadywali się o moim blogu, jakby byli pierwszymi jego obserwatorami, a później, znaczy i też z tego stylio kropka p l, z mojego miasta, no moi znajomi i rodzina w sumie nie wiedzieli o istnieniu mojego bloga, bo ja go ukrywałam przed nimi, bo wiedziałam, że tak jakby
Może być różnie na początku przyjęte, nie? Często tak.
tak różnie przyjęte, że pewnie jestem narcyzem i robię sobie fotki, nie? To pewnie tak to, tak to by było w odbiorze. Mm, więc tylko dowiadywały się osoby, które też blogi prowadziły, albo które gdzieś tam się tym interesowały, więc to grono było naprawdę bardzo, bardzo małe. No i pamiętam, jak mijały miesiące i tamta strona, o której wcześniej wspomniałam, sama do mnie napisała, że chcieliby dodać mojego bloga do, do swojej listy, a wtedy ja powiedziałam, a wiecie co, dziękuję, <laughs> sobie sama poradzę.
Dziękuję. Mm, super.
Bo faktycznie było tak, że blogi, które znajdowały się na tamtej stronie, właśnie ich zasięg był zwiększany, bo wyobraźmy sobie, że jest tam, nie wiem, dwadzieścia fajnych, takich dosyć często oglądanych blogów.
Mhm.
No i jak ktoś wejdzie na tą stronę, bo jest fanem jakiejś tam, załóżmy, dziewczyny blogerki, no to też przy okazji odnajdzie kilka innych blogów, które też mogą się spodobać, więc łańcuszek, tak?
Mhm. Powiązane.
A mnie tam nie było. <laughs>
No ale jak widać, wyszło na dobre. Niech portal żałuje, że cię nie przyjął na początku.
Mi się, wiesz co, mi się wydaje, że tak naprawdę nie ma znaczenia. To jest taka zasada, nic na siłę i jak coś jest dobre, samo się obroni. Ja wcale tutaj nie mówię, że nie wiadomo jak dobre były y, rzeczy, które ja publikowałam, ale poszło. <laughs>
A powiedz mi, jak według Ciebie będzie wyglądała przyszłość blogerek i blogów? Jak dzisiaj to też wygląda? Bo właśnie to, co powiedziałaś, już pewnie nie wystarczy, tak jak żeśmy wspomnieli, zwykły aparat samowyzwalaczem i, i zwykłe zdjęcie. To jak to wygląda dzisiaj, a jak według Ciebie będzie znowu ewaluowało?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Okej.
Będzie wyglądało bardzo dobrze. Znaczy ja się o siebie nie martwię, tak?
Mhm.
Jeśli ktoś teraz się budzi i o, tak, No o, fajnie, chcę zarabiać na robieniu sobie selfie, chcę bywać.
Chciałby zostać blogerem, mówi dzisiaj Widzę ciebie i chcę być taka jak Maffashion. A jak nie chcę zarabiać, chcę mieć pasję, nie? Chcę mieć, powiedzmy, że chcę to robić dla zabawy i chcę być taka, widzi ciebie i na przykład, bo też jakby jesteś wyznacznikiem, powiedzmy, dla wielu osób według stylizacyjnych i ktoś właśnie chciałby zostać taką drugą osobą jak ty i od czego powinien zacząć?
No to to mówimy o... No to już <laughs> założenie jest złe. Chcę być drugą taką samą osobą jak ktoś. No nie da się, nie wiem, dojść do tego samego punktu albo wyprzedzić tej osoby idąc po jej śladach. Nie da, no, trzeba jakby znaleźć swoją ścieżkę, swoją drogę. Yy, trzeba sobie zadać pytanie, w czym ja jestem dobry, co jest dla mnie charakterystyczne, czym ja przyciągnę ludzi. Albo nawet nie czym ja przyciągnę ludzi, tylko
Taki swój oryginalny sposób, rozumiem, żeby się czymś wyróżnić.
tak, ale to trzeba, wszystko trzeba robić tak, tak mi się wydaje, znaczy ja tak, ja tak funkcjonowałam. Publikowałam takie rzeczy, które ja bym sama chciała znaleźć w internecie, że w sensie robiłam coś, że, że wiedziałam, że jeśli ja bym znalazła taką w sobie Maffashion, Julię i, i znalazłabym jej zdjęcie, to by coś mnie w nim zainteresowało ewentualnie. I, i tak próbowałam robić.
A patrząc na właśnie rozwój, który ja widzę blogerek, to czy nie uważasz, że tak będzie? To jest oczywiście moje zdanie, że jakby porównując do YouTube'a, YouTuberzy jakby wypierają trochę telewizję konwencjonalną i jednak przechodzi, młodzi ludzie często oglądają właśnie wszystko w internecie, nie już takie niż trzymają w domu powiedzmy tradycyjny telewizor. Um, I tak samo z blogerkami, jak ja widzę ciebie, widzę inne osoby, to już nie są powiedzmy właśnie osoby, które mają zdjęcia zrobione właśnie samowyzwalaczem, tylko to są profesjonalne portfolia, można powiedzieć, profesjonalne osoby, które według mnie mogłyby chodzić po pokazach i zastępować naj, największe modelki na świecie. Czy według ciebie jest szansa, że na przykład kiedyś, może już są jakieś pokazy i w ogóle mody będą właśnie e, organizowane, a na nich będą właśnie blogerki modowe?
Ja nie sądzę, aby blogerki miał, miały wyprzedzać modelki. Jeśli ktoś, jakiś projektant do mody stwierdzi, że zrobimy coś tak jednorazowego, fajnie, tu blogerzy się pojawią, przecież na wybiegach pojawiają się niejednokrotnie gwiazdy, nie wiem, czy ze sceny muzycznej, czy aktorzy, więc to są takie sporadyczne akcje.
Mhm. Mhm. Ale zdarzają się też, tak? Na dzień dzisiejszy takie w ogóle, że blogerzy wychodzą, tak?
Mhm.
Na pokazach i...
Mm, gdzieś tam coś takiego było. Wiesz, nawet w Polsce tutaj my, my z koleżankami miałyśmy e, okazję brać udział w takim wybiegu, ale nigdy więcej. Wiesz, z pewnego, a nie innego jakby powodu pewne dziewczyny są modelkami i, i jakby są tymi topowymi modelkami, tak?
Mhm.
Innym kariera się bardzo rozbuduje i idzie, i idzie szeroko, globalnie, a inne gdzieś tam sobie popracują, a potem przestają. No nie wiem, różne te kariery modelek są, ale tak jak powiedziałam, niech modelki będą modelkami, blogerki blogerkami. Raczej Coś innego się zaczyna dziać. Blogerki, które, czy youtuberki, które na przykład y, zajmują się kosmetykami, mówią o makijażu, to one na przykład y, zaczynają tworzyć swoje własne marki, swoje własne brandy i, i, i w tę stronę to idzie. Na przykład są dziewczyny, które okej, mają fajne wyczucie estetyki, kiedyś sobie założyły bloga, ale tak naprawdę od zawsze chodzą, chodzą do szkoły muzycznej i śpiewają i ta popularność blogowa y, daje tę możliwość, znaczy się otwiera drzwi, tak, że na przykład wytwórnia jakaś zainteresuje się albo zaoferuje danej blogerce, żeby ona na przykład zaczęła śpiewać. My też mamy w Polsce kilka dziewczyn, które prowadziły blogi, Margaret chociażby.
Mhm.
Ona też prowadziła bloga i, i nie, już chyba nie prowadzi, ale czy Honorata Skarbek. I one śpiewają. A tak jakby inaczej te drogi się zaczęły.
Mhm.
Wiesz, no weźmy chociaż teraz Justina Biebera, to jest chłopak, który tak naprawdę wrzucał do sieci yy, muzykę, no śpiewał.
Mhm.
A teraz nie muszę mówić, <laughs> kim jest i jakim jest nazwiskiem.
Mm, nie musisz, wszyscy chyba myślę, że znają.
I tych przykładów jest przeraź- przeraźliwie ogromna liczba, ale i fajnie, że taka duża jest liczba, bo to są osoby, które zostały wybrane przez widza, a nie osoby, które zostały narzucone przez widza, że to nie jest jakaś tam osoba, która mm, no nie wiem, po prostu miała kontakty albo jakiś tam innym.
Od lat pracuję albo jakieś tam rodzinne powiązania, bo syn był, tata i wszyscy.
No, wiesz, to też nie, nie oznacza, że jest źle, tak?
Mhm.
Bo jeśli w rodzinie jest talent muzyczny, to gdzieś on przychodzi z pokolenia na pokolenie. Ja tutaj totalnie nie, nie wartościuję, co jest lepsze, co jest gorsze, tylko mówię, że jaka jest różnica, że faktycznie te osoby, które wrzucają coś do sieci, to jakby one sobie zbierają tą publiczność i ta publiczność, tak, i z własnego wyboru, to nie jest, nikt nie siedzi za tym obserwatorem i mówi tak, ta osoba ma ci się podobać, tą osobę polub, tą dodaj do obserwowanych, tylko te grono ludzi, które jakby jest zainteresowane, publikuje to sobie dalej, yy, szeruje dalej, to, to to jest wtedy takie prawdziwe i na podstawie tego już można stwierdzić, że dana osoba ma w sobie to coś, no.
Mhm. Mhm. Tak. Jakby ich weryfikuje publiczność i czy chcemy, czy nie. Mhm. Wspomniałaś właśnie, że niektóre gwiazdy internetu mają już swoje firmy albo będą miały swoją firmę. Chciałem zapytać o Twoją przygodę z biznesem. Wiem, że miałaś firmę Stuff by Maff.
Mhm. Firmę mam w dalszym ciągu, moja firma to Maffashion, <laughs> która może tak naprawdę robić co chce, co jest bardzo fajne.
No tak.
Dobra, ale może nie o tym. Pytasz o Stuff by Maff. No Stuff by Maff istniało, nie istnieje. Pojawiło się wtedy, kiedy jakby wiele polskich takich brandów, marek streetwearowych zaczynało. Misbehave, Local Heroes. Tych, tych naprawdę y, firm mogłabym jeszcze kilka wymienić.
Mhm.
I my tak naprawdę z moją znajomą Martą, która się do mnie odezwała, e, zaproponowała się współpracę, że razem będziemy coś robić. E, No, zaczęłyśmy po prostu, no. Stworzyłyśmy markę, projektowałyśmy rzeczy. Z założenia też e, chciałyśmy młode osoby jakby mm, zaprosić do współpracy na zasadzie, nie wiem, przygotowywania grafik, projektu, więc tak jakby miałyśmy taki otwarty brand na też na, na pomaganie talentom, na pomaganie osobom, nie wiem, no, z A S P, które gdzieś fajne, fajne rysunki robiły.
Mhm. Super.
Gdzieś tam pojedyncze sztuki tych projektów wspólnych wyszły, ale ogólnie skupiałyśmy się na, na tworzeniu tak rzeczy. Firma po prostu przestała istnieć, bo my zrobiłyśmy taki jeden kluczowy błąd przy nie wiem, no, tworzeniu marki. Nie miałyśmy tak brand managera, osoby, która by się zajmowała tymi rzeczami, którymi, którymi my się niepotrzebnie jakby zajmowałyśmy, które jakby nie były naszą dziedziną, na której się tak dobrze nie znałyśmy, tylko to była, było wszystko na zasadzie metody prób i błędów, no trzeba było pewne rzeczy robić. Więc chyba to nas też troszeczkę zżarło, ta liczba obowiązków, podziału tych obowiązków. Mm. Nie wiem, no pewnie powinnam zrezygnować całkowicie z bloga i oddać się firmie, to, no bo taka jest prawda, że jeśli ludzie mają swoją firmę, to z reguły jakby to jest ich konik i dzień i noc, dzień i noc, a ja musiałam się tak troszeczkę e, dzielić, tak?
Mhm. Dzielić.
Jeszcze do tego dochodziły wyjazdy. Wiesz, myślę, że ten brand manager to, to, to by dużo zmieniło, ale ja tylko i wyłącznie traktuję e, te doświadczenie z posiadania, e, doświadczenie z posiadania własnej marki odzieżowej mm, jako dużą lekcję i super ją odrobiłam i, i naprawdę teraz już jest jakby w toku praca nad czymś kolejnym, jakby to się zaraz już będzie dziać, yy, finalizować i, i miejmy nadzieję, że, że to będzie dłużej trwało.
Mhm. Czy możemy zdradzić chociaż szczegóły, czy to będzie też marka odzieżowa i nic nie możesz zdradzić.
Nic nie mogę zdradzić. Będzie odzieżowa, ale nic nie mogę zdradzić. Wiesz, to tak mi się wydaje, że jeśli na przykład są blogerzy kulinarni, youtuberzy kulinarni, to super jakby mieli swoje własne produkty, tak?
Mhm. Mhm.
Jakby gdzieś zaczęli z kimś współpracować, ktoś by im zaoferował stworzenie własnego produktu albo stworzenie właśnie swojego brandu, bo jeśli ta osoba jest jakimś autorytetem dla tak dużego grona, to dlaczego tylko i wyłącznie ma reklamować produkty z otoczenia, skoro najlepszym biznesem byłoby dla tej osoby, skoro się zna, stworzenie czegoś swojego właśnie, tak?